Joker Belly, Pinterbot, pan. Siema, z tej strony Kamilos.
I Slin!
<laughs> Jezu, zapomniałem! Dobra, i to jest ten, taki wstępniak do najlepszych momentów bulwersowego grania.
Także ja teraz wyjaśnię pokrótce, o co chodzi.
No i to będzie filmik na Bolieusz. Znaczy na jubileusz.
Także no. To jest ogólnie kompilacja sezonu pierwszego z Minecrafta. Tutaj <laughs> będą najlepsze momenty z Minecrafta, które udało nam się wychwycić właśnie teraz.
Tak.
Tutaj już zbieramy momenty, my jesteśmy na piątym odcinku dopiero. <laughs> Także no, trochę nam to zajmie, ale no. Raczej uda nam się to zrobić.
Dokładnie. No i tak. <laughs> Dobra. I no, i zapraszamy.
No, i to jest taki koniec sezonu pierwszego. Podsumowanie, o.
Podsumowanie z pierwszego sezonu.
No, także teraz zapraszamy do najlepszych momentów naszego.
Jej! <laughs> Co taki zwiast?
Co?
Jak gówno. Dobra, najlepszy momentu teraz. Dobra, teraz? Już?
Tak.
Dobra.
Przewodnia na odcinek, że wiesz.
Aaaa! Nie wziąłem diament!
A tak graj.
A wziąłem, Jezus Maria.
Jezus Maria. 12, 12, bo gdzie muszę Jokera. <laughs> Zastanów się. Zastanów się. Ja bym się jeszcze wstrzymał z tą decyzją.
Kurwa!
<laughs> Jezu.
<laughs> Nie! <laughs> Jezu! Znowu muszę wszystko rozpierdzielać. Już po raz kolejny.
Aresa.
Co?
Aresa.
Czemu?
<laughs> Zobacz sobie mój pierwszy let's play. Pierwsze? Nic.
Nic.
Drugie? Nic.
Nic.
Trzecie? Nic. Czwarte?
Spierdzieliłeś.
Nic. Nic. Szóste? Nic. <laughs>
<laughs> Dwa pieski, których nie mamy. Już. A to dlatego, że nam uciekły.
No właśnie, no uciekły nam. Właśnie uciekły nam.
No, uciekły.
No, uciekły. No tak, no dobra. Dobra, zabiłem je. <laughs>
<laughs> Yes! Boże.
Cię pochwalę się. O. Czemu? Ej, ja gdzieś widziałem, że o, tam jest, dobra.
A, ej, czemu? What the fuck? Gdzie ty jesteś? Ej, Daniel, ja jestem tu. Ej. <laughs> Zaraz zaczniemy.
Masz.
Zaraz zaczniemy. Od tutaj.
Masz.
Dobra, tutaj zakończymy.
Ja kopię. Czekaj, czekaj, czekaj. Mamy jajko przecież.
Dobra, i tutaj zakończymy. O.
Jezu, ile żelaza tutaj znalazłem. Wystarczy, że pokopałem trochę już.
Czekaj. Dostałem new message'a od... What the fuck?
Nowego software'a wgrałem. 4.1.4 Android.
<laughs>
Znaczy... I ten... O. Debilu, na lawie stoisz!
O fuck! <laughs> O Boże święty! Aż mi się gorąco zrobiło, nie? Jeszcze raz.
Za slinem.
Na YouTube Stonehenge Auto. Jakie lagi.
A. Tak jak Strongmani, nie wiem.
To.
Yeah.
O, surowiec! Znaczy...
O, krowca.
Czekaj.
Widać mnie. No. Co ty czekasz?
Czekaj, Dynamic Update, co to jest? Smooth World, nie.
Teraz będzie trzeba czekać.
Smooth FPS, kurde, load far, tak, załaduję. Chunk update for frame, pierdzieli, dam sobie na 5. Nie wiem, co to mi da. Albo nie. Jo, jo, ośmiornica! Ja!
O właśnie, będą się rozpornice.
No to. <laughs> What the fuck?
Kurde, odcinków w cholerę, więc będziemy mieli biegolą.
Czekaj, tutaj. Dobra. Co jest nie?
Jaja.
Twoje?
No, jeden tylko.
<laughs> To jest bardzo dobre, ale do dupy.
Tak jest. O, jest! No nie! Już miałem!
No mówię ci, nie zesraj się tam, bo...
Kurde!
<laughs>
Zaram, zaram. Zaram, zaram. Zaram, zaram, zaram.
Shut your fucking mouth! O, w dupkę. <laughs> Mam zieloną rączkę, nikomu nie da. Fuck.
Macie, gnoje! Petare, patere, patere, peter, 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 peter,
Fuck!
Gdzie jest nasz dom? Gdzie jest nasz dom? Gdzie jest nasz dom? Gdzie jest nasz dom?
Gdzieś na pewno.
Gdzie jest nasz dom?
Gdzieś na pewno.
Kurde, odpowiedz! No. Ja pierdzielę. Coś do ciebie powiedzieć raz, to ty kurde głuchy jak badyl.
Shit!
Nie! <laughs>
Padłem. Kurde.